Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na dzisiaj 9 stycznia. Kochani, dzisiaj również Wielki Arkan, również przepiękna karta. Jest to karta siły. Jeżeli pojawia się Wielki Arkan w rozdaniach codziennych, oznacza to, że będzie to dzień dla nas ważny. Kochani, karta siły jest kartą działania, jest kartą aktywności. Więc jest to bardzo dobry dzień, aby działać, aby być aktywnym w jakiejś sprawie. Bardzo dobry dzień w ogóle na wykonywanie jakichś skomplikowanych, poważnych prac, nie tylko umysłowych, ale również fizycznych. Kochani, odkładane na później sprawy będą do załatwienia właśnie dzisiaj. No co jeszcze? Możemy narzucić sobie dzisiaj dyscyplinę jakąś. Będziemy dzisiaj odważni, kochani, lub ta karta zachęca w ogóle do tego, aby być odważnym. Także te zmagania dzisiejsze powinny zakończyć się sukcesem i powodzeniem. No kochani, dzisiaj mamy również księżyc w znaku raka już od 9, a jeszcze nie, ale za chwilkę przejdzie, 9:43. Mamy księżyc w znaku raka. Księżyc w znaku raka jest u siebie i nastraja nas bardzo emocjonalnie. Jutro mamy pełnię w znaku raka, więc w ogóle najbliższe dni będą pod znakiem dużych emocji, oby pozytywnych. Kochani, księżyc w znaku raka nastraja również troską o bezpieczeństwo tak swoje, jak i swojej rodziny, ponieważ jak każdy wie, znak raka jest znakiem bardzo rodzinnym. Także no dzisiaj czy jutro możemy nie być zbytnio towarzyscy, możemy mieć tendencję raczej na skupiania się na życiu rodzinnym lub na sobie. A no emocje, jakieś refleksje, uczucia będą dzisiaj bardzo ważne. A możecie stać się nadmiernie sentymentalni czy opiekuńczy. Natomiast, kochani, jakieś urazy doznane dzisiaj będą głębokie i trudne do zapomnienia. Także o tym trzeba pamiętać i dobrze by było panować nad emocjami przez najbliższe 2 dni. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę udanego dnia. Beata Fortuna.